Siemanko, z tej strony Kozakowski i w dzisiejszym odcinku gramy w What the Hen. Oto nasza nowa niespodzianka w piąteczek ma w maju. Pewnie każdy myślał, kiedy będzie odcinek z What the Hen. To znaczy fani oczywiście What the Hen. Pewnie ciągle tak myśleli, no ciągle, no bo przecież nie pojawiało się w ogóle żadnych takich odcinków. Właśnie. Brakowało pewnie wam tego. No to nadchodzę z powrotem, tak jakby powrotem, wszystko jest ok, konto, nic się z nim nie stało, nadal jest takie jak jest, bo nie usuwałem What the Hen, tylko po prostu nie grałem na nim. Więc chyba, chyba normalnie możecie to zrozumieć. No powiem szczerze, od ostatniego czasu gra się bardzo zmieniła. Dodano nowe postacie, nawet bardzo ciekawe. No i głównie chyba to tylko się zadziało. No to co, przechodzimy do odcinka. W dzisiejszym odcinku będzie troszeczkę taka chilluwa trochę. Spróbujemy, nie wiem, przejść na przykład do sto dziewięćdziesiątego levela, bo czemu by nie no. Tyle było czekania, aż znowu zacznę grać, no i trzeba w końcu zagrać. Zobaczymy, czy forma nie spadła. Oczywiście tutaj forma niezbyt y, może spaść z powodu, że tylko klikasz, wypuszczasz postacie i pyk, już. <clears throat> No tylko to głównie jest chyba w tej grze zadaniem, no a co by innego. Nasz oczywiście team. Pyk, już leżą. Wow, nowa animacja tego, zamrażania. Taki sopelek lodu, bo wcześniej go mi się wydaje, że nie było. Dobra, już nawet go biliśmy, więc łatwiutko. Już nawet go zabiliśmy. No ile ty jeszcze będziesz żył? Dobra, już go jechaliśmy, nareszcie. Trochę to zajęło, ale nie za dużo. I co, reklama na dzień dobry? Nie, bo muzykę słyszę. Właśnie, ściszmy, bo pewnie mnie słabo słychy- słyszycie przez tą muzykę. I to bardzo. Dobra, przechodzimy do następnego meczu. Już jesteśmy w kolejnym meczyku.
O nie. Wypuścił mój najgorszy koszmar. No, ale już zjechałem. Wiecie, od tego dziadka Arkinsona jako ten Amorek. Amorek Arkinson. No, to już jest łatwe. No, już go jechaliśmy. Pyk, pyk, pyk. No, już dali mi reklamę na dzień dobry. Teraz walczymy o duży hajs. Będzie ciężej. <clears throat> Pyk, pyk. Pyk. Dobra, trzeba tą armatkę, tego Krecisława armatkę z, zmieść z, te, z pola bitwy. Ole zmarnował właśnie teraz ten. No, zmarnował trochę tą postać. Pyk. Łatwo nawet idzie. Mega łatwo, bo już kolejny win. Ile coinów? siedemset jacie. Pamiętacie moje przyzwyczajenie do reklam pięć razy coiny? No to teraz też trzeba to zrobić. Jest! trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć coiników. Bardzo się cieszę. A, tylko mówię, ja nagrywam to na tablecie, więc możecie mnie słabo słyszeć. Ale jeśli dobrze słyszysz, to y, brawo dla ciebie. Ale pewnie no i tak mnie słabo słyszysz. Ale jeśli dobrze słyszysz, to no to fajnie. Chociaż w to wątpię. Dla mnie ta gra troszeczkę mnie nudziła, dlatego taką małą, małą pauzę, no małą. Chyba nie grałem od stycznia, no to już... Ja cię, panie, dał mi spama. Wszyscy zmrożeni. Nie no. Pog. Dobra, damy toksyny.
Ale pech. Dobra. No, dlatego tak troszeczkę zrobiłem sobie pauzę. Bo ta gra mnie już nie satysfakcjonowała. Głównie dlatego. No właśnie. Mamy dziesiąty level. Super. Jest. Mamy już dziesiąty level. No i jedziemy dalej. Tym razem dziesiąty. Niby trudność bardzo ciężka. W sumie na ocenę no to jest... No team jego nie jest aż taki trudny do pokonania. W ogóle pewnie się niektórzy... A, radzę. Tym razem wstawię link na Discorda w opisie. Radzę na serio wejść, bo tam mówię czasami co, co kiedy będzie. I na przykład tak jak napisałem, jutro będzie coś bardzo, taka bardzo dobra, dla was fajna niespodzianka, która się pojawi na tym kanale. I na serio radzę być na Discordzie, potem powiem dzisiaj albo jutro przed tą rzeczą, co się jutro stanie. Nie powiem na odcinku, bo to chcę troszeczkę tak, wiecie, niespodzianka, ale powiem tam na Discordzie. Okej, takie gówno mi trochę dropnęło, no bo się nie dziwię. No na serio, radzę być na, na, na moim Discordzie, jest bardzo fajnie. Już zrobiliśmy sto dziewięćdziesiąt, a mamy dziewięć minut. No to możemy sobie jeszcze spróbować troszeczkę tego przechodzić, tego przeciążenia systemu. Będzie łatwiutko. Na serio. Przy was jest ze wszystkim łatwo. Wiecie, wiecie co ja myślę o tym, żeby w niedzielę jeszcze nagrać jakiś odcinek? Napiszcie, podzielcie się ze mną w komentarzu, czy byście chcieli takie coś. Zaczyna mnie ten ziomuś powoli wkurzać, dlatego ja rzucę toksyny i już leży. Pamiętacie odcinek... Yy, yy, no, no to, no to to z małpim y, kwasem. Zawalisty na serio jest. Dlatego go ulepszam. Robot Miko. On nie jest robotem, tylko ma maszynę roboto. Z robotem.
No trochę sz- szczerze słaby, słaby lód. Wiem, że w tych skrzynkach dropią epiki, ale szczerze bym wolał coś lepszego, na przykład legendę. Każdy by chciał, ale kurczę nie dropi. Dlatego nie mam pojęcia, tutaj jest takie słabe szczęście do tych legend, że hej. Brawl Stars, pyk, mam już cztery legendy, troszeczkę minęło. Ale na przykład Clash Royale, pyk, już ma, y, zdobyłem prawie wszystkie legendy. I to w bardzo krótkim czasie, no na serio. A tutaj to trzeba wydać hajs, żeby mieć legendę. Albo czasami w eventach można zdobyć nowe. O Jezu, słup ognia nie zniszczył mi tej? Hu, to dobrze. Bo jest y, zawalista. Nie ma medyków. No dobra. Kolejna skrzyneczka, kolejne gówno. Uuu, nowa karta. Huragan. Spoko. A i w ogóle chcę zacząć jakby nową serię z y, What the Hen, ale nie wiem, czy to teraz. Y, Podzielcie, y, y, nie podzielcie, y, powie, napiszcie w komentarzu, y, wybierzcie deck, y, taki, o nie, wiecie, z takimi postaciami, y, takimi, którymi ja mam, nie? I powiedzcie, y, jakie ten, kurczę, jak wolę zamrażacza niż huragan. Y, I napiszcie składy deki, znaczy będę grał waszymi wymyślonymi dekami, albo to wasze deki, które stosujecie, obojętnie, żeby były tylko te karty, które ja mam oczywiście, bo wszystkich nie mam. No i się podzielcie w komentarzu tymi, no, no albo na Discordzie, tam też możecie pisać, bo to jest też Discord, nie musicie tutaj pisać. Nie musicie tylko tutaj pisać, tylko. Właśnie. Z tym robotem Miko jest łatwo. Prędzej walczę z Miko, bo, je, bo on siedzi tylko na robocie. Dobra, wyrzucę ten małpi kwas. No i super, i się nie rozlał. Dobra, kolejna skrzyneczka, kolejne nic. Dużo nawet diamencików. No, ja akurat z niego nie korzystam. No to kończymy ten odcineczek, no bo już się próby wszystkie skończyły, no niestety, no zobaczcie, no. Próby się wszystkie skończyły, a już wbiliśmy sto dziewięćdziesiąty poziom, więc mam nadzieję, że ci się odcineczek spodobał, mój fanie What the Hen, i pamiętaj, ja nie odpuszczę tej gry. Jak kurczę, głównie z What the Hen ja się wybijam. To znaczy, no subów nie zdobywam, ale wyświetlenia i łapeczki, no to What the Hen wyżej idzie niż reszta. No, oprócz streamów i ostatniego odcinka z Shelly kropka exe, tam też bardzo dobrze wam idzie.
Ale pod innymi odcinkami nie. Troszeczkę słabo, ale nadal, nadal się cieszę, że mam takich widzów. Dobra, jeszcze raz yy, miłego dnia, to znaczy nie mówiłem tego, ale powiem teraz miłego dnia, czy tam wieczoru. No, nie, nie zapomnij zostawić łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem. To mnie, to mnie bardzo wspierasz, ty mnie właśnie bardzo wspierasz. Po prostu mnie motywujesz i tyle po prostu. No, dzięki z góry, jeśli zostawiłeś. W następnym odcinku możemy wbić dwa tysiące pucharków, a tak o nie. Ale zobaczymy, bo muszę jeszcze ustalić, bo mam też bardzo dużo nowych, yy, yy, nowych pomysłów na ten kanał, co mogę nagrać, a co yy, nie. Na przykład muszę przywrócić niektóre serie, takie, które mi się podobały, nie, nie nudziły mnie, ale dawno już z tego odcinków nie było, właśnie. Na przykład teraz tu wymienię Minecraft Przetrwanie, dawno troszeczkę nie było. Minecraft Piekło, też tego nie ma. Ma, nie Minecraft. Brawl Stars ocenianie map, to jest akurat spoko. Chyba wam się też podoba, nie? Co tam jeszcze mi zostało? Brawl Stars, ale też to y, ominąłem. Właśnie, tylko nagrywam te inne odcinki, na przykład zwykły Brawl Stars. Troszeczkę też yy, geometrii też bardziej już wchodzę. No właśnie. I muszę przewrócić tę serię. Dobra. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, trzymaj się i cześć. Tyle gadania, że zmarnowałem ci wie- większość czasu.